Un bel applauso per i giocatori della Venezia e Fiorentina.
Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami. Przez najbliższe półtorej godziny towarzyszyć Państwu będą na dwa głosy Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Questo l'11 di partenza scelto dal tecnico della Fiorentina.
To spotkanie to dla wszystkich kibiców niemała gratka, ponieważ te drużyny przyzwyczaiły nas do efektownych starć.
Con il numero 1 Pietro Terracciano, con il numero 4 Nikola Milenkovic, con il numero 3 Cristiano
Zapowiada się niezwykle emocjonujące spotkanie, nie mogę się doczekać.
Naprawdę cieszę się na to spotkanie. Liczę tutaj na otwarty pojedynek, w którym obie jedenastki zaprezentują nam pełnię swoich umiejętności.
Biraghi, con il numero 72 Antonin Barak, con il numero 34 Sofyan Amrabat, con il numero 5 Giacomo Bonaventura, con il numero 11 Jonathan Ikoné e con il numero
Kim chce pokonać rywali Fiorentina? Zobaczmy. Zdecydowali się na grę 1-4-3-3 z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę?
22 Nicolas Gonzalez.
Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. Na papierze wygląda to na 1-5-3-2, Jacku. Jak to się przełoży na ich grę?
Zdecydowali się na ekstremalne zagęszczenie środka pola. To tędy będzie szła większość ataków zespołu. Z kolei rywale napotkają tutaj największe trudności. Wiele jednak będzie zależało również od bocznych obrońców ustawionych na wahadle. Mogą robić różnicę dynamicznymi wejściami po skrzydle.
Grazie per essere qui oggi e buon divertimento.
Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Barak. Naciskają na niego, ale ładnie się teraz zastawia z piłką. Tak się powinno stopować ataki rywala. Bonaventura. Przy piłce Cabral.
No i po ataku zagrożenie minęło. Bonaventura. Bonaventura. Ciąg na bramkę, będzie teraz chyba groźnie. Kibice chcą strzału. Może dać im prowadzenie. Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna okazja nie jest stuprocentowa.
Bez faulu, czyściutki odbiór. Są coraz bliżej przeciwległej bramki. Tu może być groźnie. Ale szatak teraz na piłkę. Barak. Jest Cabral. Będzie szansa na objęcie prowadzenia. Rzut rożny. Milenkowicz. Przy piłce Cabral. Ależ okazja teraz! Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze. Tak, trzeba będzie kombinować od nowa.
No znakomita teraz ta interwencja, Tomku. Ratuje swoją ekipę w ważnym momencie, bo dzięki temu nadal mamy tu remis.
A teraz szansa dla nich. Co zrobią z piłką? Dobrze się ustawiają. Rywalom trudno rozegrać akcję. Znów są przy piłce. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Gonzales. Jest Cabral. Dobre wycofanie ze skrzydła. Może coś... Okazja na prowadzenie! I koniec pierwszej połowy. A my zapraszamy Państwa na przerwę.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Kibice chcą strzału. Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji. Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Cierpliwie przygotowują natarcie. Póki co mamy remis. Tak powinien wyglądać czysty odbiór. Piłka poza boiskiem. Gra przerwana. Out. Jonathan Ikone. Barak. Artur Cabral. Mocno trzyma się na nogach. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? I próba strzału. Bardzo dobrze teraz to broni. Będzie zmiana. Czy wywołana kontuzją, czy bardziej taktyczna? Może się okaże za chwilę. Rzuca teraz w szesnastkę. Wybija tę piłkę. Co wymyśli? Ma sporo opcji.
Comunicazione di servizio, il piccolo Alberto è atteso dai genitori all'ingresso della tribuna centrale.
Trochę ryzyka, ale interwencja niczego sobie.
Ripeto, il piccolo Alberto è atteso dai genitori all'ingresso della tribuna centrale.
Ruszają do kontry. Jak to się skończy?
Grazie.
I teraz kibice chcieliby strzału. A jednak blokuje to. Wspaniale. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Pohjanpalo. 10 minut do końca tego meczu. Spójrzmy, to może być decydująca akcja. Pewna interwencja w obronie. Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. Do Bonaventury. Brawo! Fenomenalna interwencja. Pani arbiter ogłasza koniec drugiej połowy. Po 90 minutach gry mamy remis. Piłka w grze. Kibice chcą strzału. Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Jak się ma tak...
I próba strzału. Bardzo dobrze teraz to broni.